Lubię te odgłosy, te zapachy. Kolorystyka, no wiecie, z czym się kojarzy, ale to pozytywne emocje te kolory przedstawiają. Prędkość i nie tylko. Dominik Olszowy dla formalności. Jesteśmy na ostatniej serii z GP Enduro w Niemczech. Niedaleko kultowych miejsc, bo i muzeum, i MZ-ka, tak, Dominik?
Wszyscy tutaj są zagorzali na punkcie motocykli.
Tak jest.
I odbywa się tutaj Getzen w tym samym miejscu.
Za tydzień, tak a propos, nie wiem, czy wiesz.
Za tydzień? Tak. Także w tym samym miejscu.
Miejsce kultowe, nie?
Miejsce bardzo kultowe i zawsze tutaj wracają organizatorzy, żeby zrobić rundę Mistrzostw Świata.
Tak jest. No, tak jak wspomniałem, jesteśmy na ostatniej już rundzie. Domin, mógłbyś powiedzieć, bo już przeszedłeś i dzisiejszą trasę, jak ona wygląda. No, to pierwsze pytanie.
<clears throat> Mamy nietypowo 4 odcinki na jednym pętli i z tego są dwa crossowe odcinki, które są ciut szybsze. Będzie szybko. Enduro też jest szybkie na razie, wybiją się dziury, będzie technicznie. Extreme to jest zdecydowanie mój test, na którym będę błyszczał, prawdopodobnie, już to wiem, bo jest kilka ciasnych, technicznych elementów, podjazd, zjazd, rzeka, elementy hard enduro, więc tam będziemy, podejrzewam, błyszczeć, taką mam nadzieję.
Okej, a ja jeszcze mam do ciebie pytanie. Jest szansa, że weźmiesz kamerę tutaj lub tutaj i puścilibyśmy to?
Nie, zakazane mamy w tym roku kamery.
Okej, no pytałem, widzicie, to nie takie proste. Sędziowie, organizatorzy czuwają na każdym kroku i to widać na różnego rodzaju zawodach. Jeszcze mam do ciebie takie pytanie. Obecnie jesteś na którym miejscu?
Obecnie jestem na 5. miejscu. Zrównaliśmy się z Matteo Pavoni z Fantica. Jesteśmy na równo z punktami. Ja jestem na 5. pozycji, on jest na 6. Jesteśmy równo, więc dajemy gazu. No, ostatnie zawody pokazują, że jesteśmy na dobrym prognostyku i że to u mnie tempo się rozwija Z każdym wyścigiem na wyścig. Jest to mój pierwszy sezon EnduroGP jechany od A do Z, więc dużo lekcji, dużo lekcji z teamem i dużo wniosków na kolejny sezon.
Tak. A jest pokora? Dużo pokory też jest czasami?
Jest pokora, no, musi być pokora.
<laughs> Musi być.
Jak się jedzie 70 na godzinę między drzewami,
I z najlepszymi na świecie, nie? Do których się zaliczasz.
to musi być. Tak. Także fajny prognostyk. Ostatnio na zawodach we Włoszech, tak samo bardzo techniczny enduro test, gdzie wygrałem kategorię 3, gdzie się to nigdy nie zdarzyło.
Mhm.
Więc taki mały sukcesik. Budujemy swoją pozycję tutaj na padoku Grand Prix i
Może nie wiem, z czego to wynika. Zgodzisz się ze mną lub nie, to każdy ma inne zdanie. Ale enduro w Polsce, tak jak kogoś zapytasz, to wiadomo, że nie jest popularne. A wśród ludzi, którzy jeżdżą na motocyklach enduro, to wszyscy patrzą na, tak mi się wydaje, na hard enduro, na super enduro. Ten sport jest tak traktowany trochę po macoszemu.
zależy, to jest matka dziedzin enduro. To jest centrum, to jest stolica, tak.
Tu się zaczyna wszystko tak jakby, tak?
I z tego urodziło się hard enduro. To oczywiście było dużo wcześniej.
Mhm.
To było offroad. To było przed Extreme Enduro.
Okej.
To było przed Super Enduro.
To trochę backstage'u tutaj zobaczymy. Ja jestem trochę zafascynowany tym wszystkim i tym samym się krępuję wszystkiego. Domin, z tą piątką już pozostaniesz na stałe? Z tym numerem oczywiście, nie?
Kurczę, odnośnie EnduroGP być może, ponieważ jak wiecie, moim numerem na serwerze jest 501. W tych zawodach mamy do wyboru numery od 1 do 200, więc wychodzi to tak z transponderów, z czytników czasu, no i
Mhm. Ale coraz widzę piątkę coraz częściej. Może ja ci nic nie podsuwam, nie?
nie mam innego wyboru, no to mi zostało. Też byłem wrzucony do wyboru numeru jako jeden z ostatnich, więc tych numerków tam nie zostało dużo, no a piątka to jest jedyny wspólny czynnik z moim 501 i stąd się wzięła piątka, ale piątka też wygląda dobrze, jest dosyć.
Mhm. Okej. 501, nie? Słuchaj, dzisiaj mamy ostatnią już serię, czyli mamy połowę października i co, będziemy czekać na ciebie do Super Enduro, czy jeszcze coś pojedziesz?
Tak, pojadę. Będę miał jeszcze dwie rundy Mistrzostw Hiszpanii.
Mhm.
Prawdopodobnie Basela Race, Enduro Rock, to są takie dwa eventy w Hiszpanii dosyć popularne w Katalonii i już później Gliwice.
Ja dzięki temu, że tutaj jest Dominik i no znamy się od lat, to muszę wam to powiedzieć. Załatwił mi, co nie było łatwe, wywiad z Garcią i ten wywiad też kiedyś tam puszczę. Tam chyba 8 czy 10 minut jest rozmowy i pokazany jest motocykl. Na co dzień kolegujecie się, rozmawiacie.
Tak, tak.
Czy fight, fight, fight i na padoku też?
Nie, nie, nie. Chodzimy razem próby, wiesz, dzielimy się liniami, opiniami różnymi. Odnośnie trasy głównie, bo dużo, dużo spędzamy czasu właśnie w lesie, chodząc w te wszystkie odcinki mierzone, gdzie to nie jest łatwe, dużo to kosztuje czasu, no ale taki jest sport.
Mhm. Okej. No dobrze, Dominik. Ja jeszcze chciałem wam na koniec powiedzieć tej krótkiej rozmowy, bo tutaj naprawdę czas nagli wszystkich. Nie mówię mnie, tylko riderów. Mają wszystko top, top, top wyliczone co do minuty. Trudno w to uwierzyć, ale tak jest. Natomiast chciałem powiedzieć, że też dzięki Dominikowi wybierzemy się z kamerą już za niedługo do fabryki. Zobaczymy. No tak, zapłacili miliony, to jadę. Zobaczymy, <laughs> jak te motocykle się produkuje. Domin, za to ci dziękuję. I znowu, nie byłbym sobą, jakbyś nie ofiarował jakiejś koszulki. Na koniec. Dasz jakąś koszulkę?
Jasne.
Po zawodach?
Dobra.
Dobra. No to umówione wszystko.
Także macie koszulkę z...
Z sześciodniówki, którą rozdałem już w twoim imieniu.
Tak?
No i dzisiejszych zawodów też dostaniemy, nie?
Bardzo dobrze.
Where are you going, Miguel?
What?
Where are you going now?
Super test, no? Or what?
Super.
Yes, super test.
Check some lines.
Super test.
Check the...
Take Miguel line.
Po co Domin jedziemy? Jakie tempo?
Żeby Miguel stwierdził, czy mnie nie poniosło z wyobraźnią. Czasami musi schamować.
Could be platonic, gotta know how to move me. It's not ironic, you're taking over my body. Show me you can do it, make me skip a heartbeat. Say you got it nice, let me see that thing. If you play it right, show you what I gon' bring. If you spend the night, better make a girl sing. I'll turn my phone on vibrate, let it ring.
Domin, to dzięki. Powodzenia Ci życzę, piąteczka, kciuki. Trzymajcie się. Hej!